Hej, cześć, dzień dobry, jeszcze totalnie nieogarnięta. Właśnie wskoczyłam w ciuchy takie do ćwiczeń, założyłam buty i wskakuję na orbitrek. Nie pamiętam, kiedy ćwiczyłam. Albo w tamtym roku zimą, albo teraz na wiosnę. Jedna z dwóch, ale wskakuję i zobaczymy, ile mi pójdzie. Dzisiaj mam nadzieję, że chociaż z 15 minut mi pójdzie. Powiem wam tak. Niby 15 minut, ale jestem cała mokra, zdyszana i uradowana do po prostu granic możliwości. Jestem przeszczęśliwa, że w końcu mogłam poćwiczyć. I ja myślałam, że w tamtym roku, słuchajcie, zimą ćwiczyłam. Ale ja przecież byłam po operacji, nie wolno mi było ćwiczyć. Więc tak. Idę szybciutko pod prysznic. Siadam, ogarniam się, bo dzisiaj mam nagrywać dla was filmiki stacjonarne oraz chcę z wami zrobić dzisiaj live'a. Hej, cześć, dzień dobry jeszcze raz. Słuchajcie, ogarnęłam się, miałam prostować włosy, ale mówię, a w sumie nie ma sensu i tak za chwileczkę się spuszczą, zwłaszcza że jest wilgoć w powietrzu, bo pięknie pada. Słuchajcie, nareszcie pada. Nareszcie pada. Za chwileczkę również będę dla was nagrywać filmiki, ale chciałam z wami zrobić live'a i czekam, bo tam jest, słuchajcie, tak malutka różnica procentowa, czy o 8 godzinie zrobić, o 8:30, czy o 11 zrobić live'a, że słuchajcie, nie wiem, czy się odpalać. Na razie ładuję telefon i za chwileczkę przejrzę sobie właśnie notatki odnośnie serii oszczędzania, dlatego że chciałam dzisiaj dwa filmiki nagrać. Czekam na informację od Wojtka, czy jest wypłata, czy nie ma wypłaty i muszę zrobić dzisiaj zakupy. I tak, cały czas takie wiecie, a tu, a tam, a siam. Więc nie jest to zbyt fajne. Za chwileczkę też usiądę, zrobię listę zakupów, ogarnę posiłki na obiad. A może bym to zrobiła na live'ie? Tak wspólne organizowanie posiłków? To jest myśl. Ale tak, coś trzeba mniej więcej robić. Powiem wam, że tak mi się dzisiaj nic nie chce. Czuję, że ostatni tydzień mnie wypompował emocjonalnie i teoretycznie powinnam w tym momencie skakać ze szczęścia.
No tak nie jest. Tak nie jest. Ten tydzień też nie będzie łatwy. Bardzo intensywne poranki, tak jak widzieliście, ja już ćwiczyłam. Teraz czekam jeszcze na tą kwestię live'a, za chwileczkę siadam, będę nagrywać filmiki. O 12 muszę iść na zakupy, o 13 odebrać Piotrka, później wrócimy z przedszkola, trzeba zrobić obiad, trzeba później jeszcze się z Piotrkiem pobawić, ogarnąć trochę rzeczywistość w domu. I chłopaki pójdą spać, ja sobie jeszcze wieczorem chwilę książkę poczytam, bo kończę słuchać audiobooka z Kiedy wstanie świt od Magdaleny Szponar, a jednocześnie czytam książkę Zaproś mnie na pumpkin latte i jakoś nie umiem z tą książką ruszyć. Więc sobie właśnie wieczorem trochę poczytam. No i później wiadomo, trzeba iść spać jutro znowu, a przez cały tydzień, słuchajcie, planuję ponagrywać te wszystkie filmiki. Chcę już zakończyć serię nagrywania metody kopertowej. Mam zrobione, słuchajcie, filmików ma być 13. Ja mam nagrane 2, przez to, że już jeden nagrałam wczoraj i od razu go Wam opublikowałam, więc teraz na sobotę pójdzie trzeci, więc ja chciałabym mieć już to wszystko, słuchajcie, nagrane. W przyszłym tygodniu Wojtek ma nocki, więc ja bym sobie spokojnie te filmiki montowała. Co robię z Kają paplanie przez pół godziny? Plączę jej się język. Słuchajcie, jeżeli oglądaliście live'a, jeżeli on faktycznie się właśnie, bo on się właśnie zapisuje, jeżeli on faktycznie <laughs> wejdzie, to mnie rozbraja końcówka, jak po prostu dziękuję bardzo za ten filmik, dziękuję za vlog. Słuchajcie, tutaj już wpadł automat, tu już wpadł stresik. Tu już wpadł stresik, autentycznie. No właśnie, wypiłam z wami kawałek kawki, za chwileczkę biorę się za nagrywanie dla was filmików stacjonarnych. Trochę sobie porozmawialiśmy, trochę wam poopowiadałam o sobie, jeżeli chodzi o moje święta, wspomnienia ze świętami. Pomogliście mi stworzyć listę obiadów najbliższe 4 dni, więc tak. Fajnie, że byliście na vlogu, na live'ie. Myślę, że takich live'ów może być więcej, bo jak widzicie, no ja mam fajną ciszę, mogę teraz dla was częściej się odpalać. Myślę, że gdzieś tam któregoś dnia w sobotę wam się odpalę, na przykład pod wieczór, albo gdzieś tam w czwartek na przykład wieczorem, no zobaczymy. Zobaczymy, będę się dla was próbowała coraz częściej odpalać, bo myślę, że warto w taki sposób. Dobra, słuchajcie, filmik nagrany. Mój mąż już coś kombinuje z obiadem, a dopiero co z wami ustalałam na live, co dzisiaj robić, ale mój mąż powiedział, że on chce dzisiaj kebaba. Więc może być tak, że dzisiaj jeszcze kebab leci. Dobra. Idę czytać książkę. Wiecie co, mam ochotę po prostu albo poczytać książkę, albo odpalić sobie YouTube'a. Masakra. Ale pięknie pada. Nawet chyba tą książkę sobie wezmę tutaj, słuchajcie, bo tak pięknie pada, tak cudownie, jak słuchacie, jak deszcz uderza o parapet.
Coś cudownego. Tak. A w ogóle właśnie na live wam mówiłam o tym, że ten rok w ogródku dał mi tak trochę do myślenia, jeżeli chodzi o sadzenie, osianie. I powiem wam, że w przyszłym roku będę stawiała raczej maksymalnie na 10 rzeczy. Na pewno postawię na fasolkę, na pewno postawię na cukinię. Ale muszę wziąć swoje, słuchajcie, nasiona. Słuchajcie, brakuje mi dzisiaj słów. Muszę wyciągnąć swoje nasiona i zastanowić się, co ja faktycznie w przyszłym roku chcę na tej działeczce mieć. Na pewno chcę mieć sałaty na wiosnę, na pewno chcę mieć rzodkiewki, na pewno chcę mieć koperek. No i na pewno chcę mieć fasolkę, cukinię, pomidory. Na pewno rezygnuję z marchewki, na pewno rezygnuję z pietruszki, na pewno rezygnuję z pora. Ale chyba z cebuli nie będę rezygnować, z czosnku nie będę na pewno rezygnować. Mój mąż jakby usłyszał, że rezygnuję z czosnku, to by mnie chyba, nie wiem, prześwięcił. Natomiast jest faktycznie takich rzeczy, które będę rezygnować, ale też będę chciała wypróbować nowych rzeczy w przyszłym roku, jak na przykład cukinię piżmową. Będę próbowała zrobić. No i chyba już nie będę aż tak szaleć z cukiniami ozdobnymi, chyba wysieję tylko jedną, dwie sadzonki, bo w tym roku to ja się aż boję iść na działkę to wszystko zebrać do końca, bo tam jeszcze trochę jest. Łyczek i lecę. Jedna z Was mi pisała o tym toniku. Wyciągnęłam go w końcu. W końcu go wyciągnęłam, stwierdziłam, że witamina C to trzeba już. Musi już wjechać. Słuchajcie, właśnie sobie przypomniałam, że na live wam mówiłam o tej lampce, bo my nie palimy górnego światła wieczorem, tylko taki właśnie coś wkładamy do kontaktu. Tu macie nazwę. To jest petarda, słuchajcie. Macie tutaj czujkę. Jeżeli macie to w kontakcie i czujka wyczuje, że już jest za ciemno, zapala wam się lampka. Taki fajny robi półmrok. Ja tą lampkę używałam, kiedy urodziłam Piotrka i miałam ją przez całą noc włączoną, ponieważ no właśnie lekarka w szpitalu mi powiedziała, że muszę mieć włączone światełko, żeby wiedzieć, co się dzieje z dzieckiem i dobrze, bo Piotrek jak się budził do jedzenia, on nie płakał, on po prostu czekał, aż my wstaniemy, albo cmokał po prostu. Więc ta lampka mi się wtedy bardzo przydawała i właśnie od jakiegoś czasu nie palimy górnego światła, tylko albo lampkę nocną, albo wkładamy to do kontaktu. Piotrek też lubi teraz jak jest ciemno. Teraz jak wiadomo robi się dużo szybciej ciemno i dużo później wstaje słońce. Więc jak Piotrek do nas przychodzi sobie już posiedzieć z nami rano, pogadać, czeka aż zrobię kakao, to zapalam tą lampkę, bo on wiadomo nie chce mieć jeszcze ostrego światła, bo dopiero co się obudził. Tylko chce mieć taki właśnie półmrok i wtedy zapalam tą lampkę. Potrzebowałam chyba tej ciszy. Bez Wojtka, bez Piotrka.
Mam wrażenie, że moja głowa jest jeszcze obciążona, ale jest dużo lepiej. Ale stwierdziłam, że słuchajcie, jeżeli w czwartek ma być 12 stopni, ogrzewania nam prędko nie włączą, to wyciągam Piotrka ukochaną piżamę. W tamtym roku w Pepco kupiłam taką polarówkę i słuchajcie, Piotrek ją kocha, uwielbia. Więc chowam ją. A przy okazji wyciągnę wszystkie krótkie rękawki, bo to już raczej, no umówmy się, troszeczkę będzie za chłodno, jeżeli nie będzie mieć ogrzewania. A przy okazji wyciągnęłam mu kamizelkę. W razie jakby gdzieś tam jeszcze miał. Byłby dzień bez deszczu, ale chłodny, to wyciągnęłam mu kamizelkę. Ale powiem wam szczerze, że poczułam jesień. Ja ją po prostu czuję. Nareszcie. W tym momencie mam ochotę pochować wszystko, co jest letnie. Autentycznie. Mam ochotę posprzedawać letnie sukienki. Mam po prostu takiego powera, jest jesień i koniec. Mój vibe. Ale boję się, że jeszcze tu upały wrócą. Byłam, słuchajcie, na ekspresie w sklepie, żeby dokupić parę rzeczy, żeby już później nie chodzić, więc tak. Hol za dosłownie 39,99, aż się śmiałam ze znajomą, że zostaje mi grosik. Chleb numer 1, chleb numer 2. Woda dla Wojtka do pracy. Dwa bondi, bo były na promocji, wychodziło około 5 zł za dwa opakowania. Dobra. Mięsko, drugie mięsko było 1 plus 1 gratis, więc 6,50 za opakowanie wychodziło. Dwa mleka. Koncentrat, bo jutro zrobię pulpeciki. I coś na kanapki. Tyle. Lecę po Piotrka. Co ci mama wyciągnęła?
Nową piżamkę!
Słuchajcie, kupiłam tą w tamtym roku piżamę. On ją kocha, on ją uwielbia. I jak się dowiedział, że ją wyciągnęłam, od razu kazał się ubrać. Znaczy w sumie sam się ubrał. To mu tylko wyciągnęłam. Pomachasz?
Tak.
Słuchajcie, Piotrek dostał jakiś czas temu od mojej znajomej tutaj z YouTube'a taki właśnie coś jak zrób to sam kreatywne i mamy do wyboru właśnie czy te miśki, czy te małpki i Piotrek właśnie stwierdził, że robi małpki. Już jedna małpka zrobiona, zaraz zrobię drugą. I gdzie przykleimy małpki? Do której szafy? Do brązowej czy do białej?
Do brązowej.
Dobra, to zaraz będziemy przyklejać, a najpierw zrobisz drugą, tak? A mama idzie robić kakałko? Mama idzie robić kakałko?
Tak.
Okej.
Cześć, małpku. Cześć!
Dobra, słuchajcie, my się już bierzemy za czytanie książeczek, więc dziękuję bardzo za tego vloga. Jutro go widzicie z lekkim opóźnieniem.
Mamo, będziemy się bawić w chowanego?
Wchowanego czy czytamy Wampirka? Rano jak wrócę.
Chowanego!
Dobra, jednak się bawimy w chowanego. Ale tak dziękuję bardzo za dzisiejszego vloga. Widzimy się w kolejnym. Mam nadzieję jutro. Trzymajcie się, pa pa.